Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Krystyna Kunicka, witam i zapraszam. W dzisiejszym programie zabierzemy Państwa do obozu sił NATO w Adaży. Udamy się na obchody stulecia Krasławia oraz festiwal rekonstrukcji wojenno-historycznej w twierdzy Dyneburg. A na końcu opowiemy o planowanej przez Instytut Polonika renowacji na miejskim cmentarzu katolickim. Zaczynamy! 13 lipca w polskim kontyngencie wojskowym stacjonującym w bazie wojskowej NATO w Adaży dowódca 12. zmiany PKW major Mateusz Tomaszewski przekazał obowiązki swojemu następcy, dowódcy 13. zmiany PKW majorowi Damianowi Krzysztofiakowi. W przekazaniu dowodzenia udział wzięli ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w Republice Łotewskiej pani Monika Michaliszyn, attaché obrony pułkownik Tadeusz Słomczewski oraz dowódcy wszystkich kontyngentów stacjonujących w bazie NATO. Major Mateusz Tomaszewski podziękował żołnierzom 12. zmiany za profesjonalizm, sumienność oraz ciągłą gotowość do wypełniania zadań na bardzo wysokim poziomie. Natomiast nowy dowódca major Damian Krzysztofiak zapewnił o gotowości podległych mu żołnierzy do wykonywania zleconych zadań. Uroczystość zakończyła się defiladą pododdziałów. W środku lipca przez 3 dni w jednej z najbardziej polskich miejscowości w byłych Inflantach polskich obchodzono 100. rocznicę nadania praw miejskich. Oczywiście chodzi o Krasław. Na uroczystości udała się także ekipa Akcentów Polskich. Pierwsze wzmianki o miejscowości Krasław sięgają roku 1558, lecz początek dynamicznego rozwoju jest ściśle związany z hrabim Ludwikiem Platerem, który nabył Krasław w 1729 roku. W XVIII wieku miejscowość miała zostać siedzibą biskupów inflanckich, lecz pierwszy rozbiór Rzeczpospolitej uniemożliwił dokończenie realizacji tego zadania. Prawa miejskie Krasław uzyskał dopiero przed 100 laty.
Kiedyś w 1923 roku mer miasta Rabinowicz wymyślił taki herb: łódź i 5 wioseł. I każde wiosło prowadzi jedna narodowość. Jedno wiosło przynależy Łotyszom, drugie wiosło Polakom, trzecie Białorusom, czwarte Rosjanom i piąte Żydom. No teraz już tak jest, wypadło, że Żydów nie stało, ale cztery na pewno istnieje.
W świątecznym przemarszu ulicami miasta 15 lipca wzięło udział prawie 1000 osób, wśród nich także Polacy.
Dzisiaj również polska szkoła bierze udział w uroczystości miasta.
Z rodziną, z żoną, dwie córki, wnuki. Tak co wszystkie to jest. Wszystko rodzina to na tym święcie.
Z okazji stulecia Krasławia w mieście odbyły się koncerty, kiermasze, pokazy koni, zawody sportowe, a także wędkarskie. Tłumy mieszkańców i gości zgromadził Festiwal Dziedzictwa Kulinarnego Pięć Stołów Łatgalii. Zaprezentowano na nim dania pięciu historycznych narodowości niegdyś zamieszkałych miasto: łatgalskiej, białoruskiej, żydowskiej, rosyjskiej oraz oczywiście polskiej. Kierowniczka Muzeum Chleba w Agłonie Wija Kudynia, która przyznała się, że w jej żyłach też jest kropla polskiej krwi, przygotowała dla gości sernik oraz żurek.
Tad, kad man piezvanīja.
Kiedy zadzwonili do mnie organizatorzy i zaproponowali udział w festiwalu, na początku zdziwiłam się, jaki mogę mieć związek z Polakami. Lecz potem zaczęłam przypominać sobie, że moja mama kiedyś po polsku modliła się rano, chodziła się modlić razem z Polakami do kościoła w Ragieli. Razem z koleżanką Białorusinką, której babka była Polką, zastanawiałyśmy się nad polskimi smakami z dzieciństwa i dzisiaj proponujemy skosztować dania kuchni polskiej. Te potrawy różnią się od tych znanych w Polsce. Dla nas są to smaki dzieciństwa, smaki, które nasi polscy przodkowie pozostawili w Łatgalii. Uczestnicy Święta Miasta zwiedzili najważniejsze obiekty turystyczne miasta, które zostały wybudowane przez hrabiów Platerów. Jednym z nich jest okazały zespół pałacowo-parkowy zaprojektowany przez architekta pochodzenia włoskiego Antoniego Ludovico Paracco, którego budownictwo zostało zapoczątkowane w roku 1765, a ukończone w roku 1791. W jednym z budynków, w dawnym pomieszczeniu dla służby, mieści się Krasławskie Muzeum Historii i Sztuki. W odnowionym domu rzemieślników odbywają się wystawy i imprezy, m.in. polskie. W lutym 2019 roku tutaj odbyły się huczne zapusty polskie. Kolejną perełką Krasławia jest barokowy kościół świętego Ludwika, także zaprojektowany przez Paracco. Autorem wykończenia wnętrza budowli był Filippo Castaldi, który w latach 1762-1767 na ścianach kościoła stworzył malowidła ołtarzowe. W świątyni znajduje się obraz z pracowni Jana Matejki, Święty Ludwik wyrusza na wyprawę krzyżową.
Co roku na święto miasta przybywają także goście z Polski.
Bardzo nam się podoba dzisiejsze święto, zawsze nam się podoba w Kraslawie. Od kilkunastu lat przyjeżdżamy do Kraslawy, współpracujemy z Krasławą. Jesteśmy zaszczycone, że możemy wziąć udział w dzisiejszym święcie.
Przez 200 lat Polacy na tych terenach byli jedną z najliczniejszych miejscowości. Nadal na każdym kroku spotykamy tutaj ślady polskości. Kolejne święto za rok. Co roku do twierdzy Dyneburg przyjeżdżają rekonstruktorzy z różnych krajów Europy, aby uczestniczyć w Międzynarodowym Festiwalu Rekonstrukcji Historycznej. Projekt budowy twierdzy Dyneburg autorstwa inżyniera pułkownika Jakowa Hekla zatwierdził w 1810 roku imperator Rosji Aleksander I. Już w 1812 roku marszałek armii Napoleona Nicolas Oudinot kilkakrotnie atakował fortyfikację mostu na lewym brzegu rzeki Dźwiny, lecz żadna z prób zajęcia umocnienia nie powiodła się. Pod dowództwem generała majora Gawriły Ułanowa rosyjscy żołnierze bohatersko odparli atak wroga. Właśnie do tych wydarzeń nawiązuje tradycyjna rekonstrukcja przeprowadzona na prawym brzegu rzeki Dźwiny, gdzie mieści się główna część kompleksu fortyfikacji – Cytadela. W szóstej edycji festiwalu Dyneburg 1812 wzięły udział kluby rekonstruktorów z 8 państw. Przyjechali m.in. członkowie grupy rekonstrukcji historycznej Wileński Muszkieterski Pułk z Lidzbarka Warmińskiego.
Mamy jedyny chyba w tej chwili w Polsce klub Armii Rosyjskiej z epoki napoleońskiej. No dlatego, że naszym kolegom brakuje przeciwnika do walki. A poza tym u nas dużo mieszkańców jest z Wileńszczyzny, a to jest Wileński Pułk Muszkieterski, który był rekrutowany także z naszych przodków kiedyś. W ruskiej armii, no ale Polacy. Nam się tu bardzo podoba i byliśmy niepocieszeni, kiedy było odwołane ze względu na epidemię tam i tak dalej. Nam tutaj się wszystko podoba. Wszystko. I zakwaterowanie, i wyżywienie, i sama bitwa. Ludzie są kapitalni, różnych narodowości, piękne dziewczyny. I wiemy, że to jest też miejscowość związana z polską historią. No, po tablicach hrabiego Platera i Stefan Batory nadał prawo i wszystko wiemy.
Ponad 160 rekonstruktorów w historycznych strojach z epoki napoleońskiej wzięło udział w inscenizacji natarcia francuskich wojsk na twierdzę Dyneburg. Widzowie mogli podziwiać umiejętności pasjonatów, którzy walczyli nie tylko na odległość, lecz także w zbliżeniu.
Мы приехали из Риги.
Przyjechaliśmy z Rygi, już po raz kolejny bierzemy udział w imprezie w twierdzy Dyneburg. W tym roku nasz klub przedstawił dwie walczące strony, armię rosyjską i żołnierzy polskich wchodzących w skład armii francuskiej, a także rosyjskie opolczenie. Cztery takie kierunki dwóch przeciwnych stron. Jest to największa tego rodzaju impreza w krajach bałtyckich i oczywiście lokalni rekonstruktorzy czekają na tę imprezę, przygotowują się. Każdy próbuje na kolejne festiwale przywieźć coś nowego, coś udoskonalić, rozbić wielki obóz, Bo to jest widowisko, podoba się ludziom, także samym rekonstruktorom, bo rekonstrukcja tak naprawdę przede wszystkim jest dla rekonstruktorów, a w drugiej kolejności dla widzów.
Конечно, местные реконструкторы, они прибалтийские реконструкторы, они ждут это мероприятие, они к нему готовятся. И, конечно, каждый пытается привести на будущий год что-то новое, что-то лучшее сделать.
Niektórzy szyją nowe mundury, coś ulepszają, zmieniają, ponieważ badania historyczne nadal trwają, odkrywane są nowe fakty.
По лагерю, скажем, большой лагерь потому что, ну, это Россия, да, это нравится людям, это нравится самим реконструкторам.
Na przykład, jeżeli się okazuje, iż mundury w tamtym okresie były nieco inne i rekonstruktorzy wtedy przerabiają je, aby dostosować do wymagań.
В конце концов, реконструкция, она для реконструкторов в первую очередь, а потом уже для людей. И некоторые шьют новые формы, что-то улучшают, что-то меняют, бывает, потому что наука историческая не стоит на месте, открываются какие-то новые факты, и выясняется, например, что вот форма на тот период, она была немножко другой.
Każdy rekonstruktor, który próbuje uczestniczyć w imprezach z różnych okresów walk napoleońskich, może mieć kilka zestawów mundurów jednej armii. Mundury rosyjskie oraz francuskie zmieniały się przez cały okres napoleoński i te szczegóły należy uwzględniać.
Ну, стараются переделать, сделать так, как надо, потому что у нормального реконструктора, который пытается...
Kluby rekonstruktorów rozbiły swoje obozy na terenie twierdzy. Widzowie mogli zapoznać się z trybem życia ówczesnych żołnierzy. Bez wątpienia jedną z najciekawszych scen było pieczenie sarny na rożnie. W ramach festiwalu zorganizowano ponad 20 imprez, koncertów, wystaw, przedstawień teatralnych, kiermaszy oraz prezentacji broni i strojów z epoki napoleońskiej.
В этом фестивале мы участвуем первый раз, хотя много раз мы о нем знаем.
Nasz klub prezentuje historyczne mundury pochodzące z 1794 roku, z czasów ostatniego wojska Wielkiego Księstwa Litewskiego, z czasów powstania Kościuszkowskiego.
Атмосфера хорошая очень атмосфера. Конечно, всегда можно организовывать лучше, но очень хороший фестиваль, очень благодарное место.
Ponieważ od tamtego czasu do czasów Napoleona w mundurach oraz osprzęcie tego pułku nic się nie zmieniło, to przyjmują nas z otwartymi ramionami we wszystkich rekonstrukcjach epoki napoleońskiej.
Скажем так, это люди, которые собрались, объединенные одним хобби. Нас не поддерживают.
Nasza organizacja jest zjednoczeniem osób, których łączy jedno hobby.
Мы не имеем финансирования никакого,
Nie mamy żadnego finansowania z zewnątrz, oprócz właśnie takich imprez, kiedy organizatorzy są w stanie pokryć koszty transportu i utrzymania.
исключая вот такие случаи, когда организаторы могут заплатить компенсацию за переезд, дать питание.
To jest wspaniała okazja dla członków klubu, którzy w ten sposób spędzają swoje urlopy, tworząc widowiska dla ludzi.
Вот тогда люди могут проводить свое время, свои отпускные для того, чтобы...
Festiwal powrócił do Dyneburga po trzyletniej przerwie wywołanej najpierw pandemią, a potem trudną sytuacją geopolityczną. Dla nas Polaków to miejsce związane z powstaniem styczniowym. W 1863 roku stracono tutaj przywódcę zrywu Leona Platera. Twierdza Dyneburg jest ostatnią na świecie twierdzą bastionową, która zachowała się bez zmian. Przez ostatnie 20 lat na terenie obiektu zrealizowano wiele inwestycji przyciągających tysiące turystów. Dzisiaj twierdza, w której jest 10 szerokich ulic, 80 budynków, skwery i place, jest miastem w mieście. Powierzchnia obiektu na obu brzegach rzeki Dźwiny wynosi ponad 2 km kwadratowe. Warte zwiedzenia są Centrum Sztuki imienia Marka Rothko, muzea prywatne oraz Centrum Innowacji w Arsenale Inżynierów, które otwarto wiosną 2023 roku.
W drugiej połowie lipca do Dyneburga przybyła grupa konserwatorów z Polski. Już niedługo z inicjatywy Instytutu Polonika na cmentarzu katolickim przeprowadzona zostanie konserwacja nagrobka Stanisława Syrewicza, prawnika, szefa miejscowej Izby Adwokackiej, który był pierwszym kierownikiem Urzędu Konsularnego Rzeczpospolitej Polskiej w randze agenta konsularnego w Dyneburgu. Pomnik zachował się w złym stanie i wymaga podjęcia kompleksowych działań konserwatorskich. Zaplanowano wykonanie prac ziemnych, osuszenie zawilgoconych partii i wykonanie hydroizolacji. Powierzchnia pomnika zostanie oczyszczona, a kolejnym etapem będzie wypełnienie wszelkiego rodzaju pęknięć. Konserwacji poddana zostanie także porcelanka z wizerunkiem Syrewicza oraz metalowe płaskorzeźby. Nasz dzisiejszy program dobiegł końca. Dziękujemy Państwu za wspólnie spędzony czas i życzymy miłego wypoczynku w ostatnim miesiącu tego lata. Zapraszamy do oglądania naszych programów polskich przed ekranami telewizorów oraz w internecie. Do zobaczenia w kolejnych Akcentach Polskich.